Cześć Wam, z tej strony Kamil i dzisiaj razem z Wiktorią pokażemy Wam, w jaki sposób wykonywać przejście z pozycji psa z głową w dół do przodu maty. Więc zaczynamy od psa z głową w dół. I z psa z głową w dół w winyasie często wykonujemy trójnogiego psa przed przejściem do przodu maty. Więc podnosimy na wdechu lewą nogę w górę. Jeżeli nie widzieliście filmiku, jak wykonywać tę pozycję poprawnie, to możecie śmiało zajrzeć. I stąd przytulamy kolano do klatki piersiowej, wysuwamy ciało w przód, tak żeby barki znalazły się w jednej linii z dłońmi. Tył ciała aktywny, więc przyciągamy piętę do pośladka, wciskamy kolano w stronę klatki piersiowej. Mocno odpychamy się rękami od maty, żeby nasze łopatki weszły w protrakcję, żebra, pępek wysoko wyciągnięte, wbite w kręgosłup i wychodzimy na samą górę naszych palców. I stąd jak najdelikatniej próbujemy przełożyć stopę do przodu maty. Ok, jeżeli to jest niemożliwe i pracujecie jeszcze nad siłą i techniką, żeby to wykonać, a potrzeba tutaj trochę siły, stopa zatrzymuje się gdzieś pomiędzy. To, co robimy, żeby przejść do przodu, to łapiemy sobie dłonią za stopę i przenosimy ją do przodu pomiędzy dłonie. Nie chcemy zatrzymywać się wcześniej, bo wtedy, jeżeli będziemy wchodzić do pozycji stojącej, to będzie ona po prostu za krótka. Ok, i odpoczynek.